Witajcie! Dzisiaj mam dla Was bardzo nietypowy filmik, ponieważ nie będzie on o pet shopach. Będzie on o książce pod tytułem. Myślę, że filmik Wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Tak wygląda ta książka. Tutaj mamy tytuł, autora Wam oczywiście nie pokazuję i tu jest tom trzeci. Pierwsza strona. Tom trzeci, książka pod tytułem. Nie wpisałam tutaj tytułu, bo mam na przodzie i autora też nie. Kolejna strona. Tutaj mamy taką stronę, która jest. Tę książkę dedykuję sobie. Wpisałam tutaj, dla kogo dedykuję tą książkę. Dalej miał być wywiad z babcią, lecz ja to pokolorowałam, bo kocham kolorować. Kolejna strona to strona z fryzurą. Dalej mamy tą właśnie stronę, z którą mamy narysować twarz. Też pokolorowałam. No i dalej pokoloruj usterkę, no to pokolorowałam usterkę. Jak widzicie, bardzo dużą część koloruję, a mniej robię, no ale niestety kocham kolorować. Taka strona, to już zrobiłam, dlatego pokazuję Wam, co robiłam. Pokolorowałam drogę. Wzięłam coś na ząb, brud. Opisałam słowa emotikonami. Z następnych stron powycinaj paski i przyklej na stworka. Uwolniłam Fafika. Oczywiście, jak to ja, pokolorowałam. Wymyśl własne trzecie światło. Wymyśl własne trzecie światło. Takie światła były i te wymyśliłam. Piękne. Jeszcze z grubsza przepraszam, jeżeli powtórzyłam ten napis, lecz nie wiedziałam, czy zrobiłam cięcie. Kalambury, łączenie, kolejna szalona fryzura. Zrób gotycki makijaż. Uśmiechnij stronę, wytnij element zakreskowany. Pomaluj paznokcie Agatki. Okej, to już wszystkie strony z mojej książki pod tytułem. Myślę, że Was nie zanudziłam na śmierć, ale też myślę, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, piszcie w komentarzach. A ja się już z Wami żegnam. Pa!